Miejsce zaślubin Polski z morzem. 10 kwietnia 2010. Tragedia narodowa. Prezydent Lech Kaczyński nie żyje, jego małżonka oraz kilkadziesiąt osób, polityków, wojskowych, intelektualistów. Wczoraj cieszyłem się z tej flagi zaślubin Polski z morzem. Dzisiaj jest żałoba narodowa. Mam nadzieję, że również nagrywanie tego wszystkiego w takiej sytuacji ma sens, że jest to kronika dla was, którzy oglądacie to w przyszłości.
Daję się ponieść ponad mury tego miasta. Używam zaklęć z ziół, jak jakiś Gandalf. Język zaplątany, zmysły wyostrzone, oczy czerwone, liście zielone. Chyba zaraz tutaj spłonę. Dzień jak co dzień, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się zajebać z chłopakami. Jestem godzien, więc daj mi bletkę, dam ci gras. Po gibonie, gibon płonie i tak cały czas. Pieprzę fetkę, tabletkę chcę staw. Jesteśmy niewinni, dziwki wsadzają nas za gram. Na każdy paragraf sram, nie jestem sam, lumpie. Zadzwonię, podbiję i sobie to kupię. Kleję się w kanapę, łapię papier i kręcę. Rozdanie Joker uśmiechnięty, daje blanta w ręce. Łapcie!
Po gibonie, po gibonie, po gibonie, przepalone oczy aż po skronie. Po gibonie, po gibonie, po gibonie, przepalone oczy aż po skronie. Po gibonie, po gibonie, po gibonie, przepalone oczy aż po skronie. Po gibonie, po gibonie, po gibonie.
Akcja.
Lewa.
Idziemy, babciu, dalej.
Będę walczył jako producent, jako MC, dopóki ktoś mi nie wbije miecza w serce. Walka trwa, ta, ja nie ustanę, choć niektóre bitwy są przegrane.
Nie. Ja chcę się dowiedzieć, na czym polega, kurde, filozofia, kurwa, Microsoft, kurwa, Windows, kurwa, jakikolwiek, kurwa. Millennium, Vista 7, kurwa, 9.5, 98, kurwa, 2000, 2K, kurwa, pomoc sieci web.
6 listopada 2010, RK pod moim blokiem i straż pożarna. I z mojej klatki wychodzą strażacy i kierowca ambulansu. Nie wiem, co się dzieje. Mam nadzieję, że wszyscy żyją.
Siema, już myślałem, że mnie nie ma. Biję rekordy palenia, w studio nagram u drzewa. I patrzę, jak ta scena wbija się na jeden temat. Pełen podziwu z wrażenia, jak to miasto się zmienia. Chcę to nagrać, bo trzeba i powiem tobie, synek, wbijam w te bity jak Little Boy na Hiroshima. Ej, kapisz tą kminę? No to zapisz tą chwilę. Nagrałbym dawno solo, ale budżet przepiłem.
To se kupię piwo.
O, już mi się podoba.
Ale czekaj, synuś, od piwa jest krążenie. A nie mam krążenia, o. Nie dochodzi mi krew.
Rozumiem.
Nie ma krążenia. A te piwo, jak się tam wypije jedną szklaneczkę rano, jedną wieczór, to nie umrzesz.
No i tak.
Przyszła zima, kolejna.
A śniegu nie ma. No cześć Tomku, jak tam u ciebie?
Chujówka, chujówka.
A gdzie ty mieszkasz? W Iglo teraz?
Nie, na klatce.
Ej yo!
Dam ci bletkę, daj mi wódkę, ja mam staw. Dam ci bletkę, daj mi wódkę, ja mam staw. Dam ci bletkę, daj mi wódkę, ja mam staw. Dam ci bletkę, daj mi wódkę, ja mam staw. Dam ci bletkę, daj mi wódkę, ja mam staw. Dam ci bletkę, daj mi wódkę, ja mam staw. Dam ci bletkę, daj mi wódkę, ja mam staw. Dam ci bletkę, daj mi wódkę, ja mam staw.
Bloki brudne, popisane całe klatki, markery w rękach, blanty, browary i pośladki. Pojebane sąsiadki, nieruchane desperatki. Zamiast młodości znają numery do psiarni. To osiedlowe party przekluczają już zamki, a zapach trawki wywołuje u nich ciarki. To same nocne marki gadają i palą fajki. We własnym bloku osiedlowe super party.
A mówili mi nie mieszaj buda z wódki z piwem. Nie słuchałem, dalej chlałem, teraz żygam dalej niż widzę. Mam to w naturze, lubię dużo, grubo, mocno, co wpływa na mą percepcję, bo nie mogę ustać prosto. Zataczam się non stop, ryjąc ryjem gleby ostro. Podbijam do panie z gadką, co zajeżdża wioską. Napij się ze mną siostro, mamy jointy WD Lucy bro. Poczuj moc, górę szkło, pobijemy z ekipą, to czyste zło, co rozsiewa flow jak grypę. Gdy jadę z kolejnym bitem, pęka znów kolejny liter.
Pewnie jak weźmie szlauch i se leje jak wodę, no to pewnie, że się oszczy i czort wie co na głowę. Ale to jedno piwo na dzień to nawet wskazane. A lekarz jak robi operację, to nie pije koniaka?
Pierdolnie pół szklaneczki idę operować, bo to też człowiek, prawda?
Tak jest.
No, a też musi przerżnąć, panie, czy to jelita, czy brzuch, czy jądra, czy nogę, czy co upiłować, to on, wie pan, już ma takie trochę inne spojrzenie, nie? Jak tam pierdyknie kieliszek tego koniaka, nie?
W Angorze ostatnio czytałem, że tam gdzieś w Gdańsku przygarnęli dwa psy, które jakieś bydle wyrzuciło z samochodu i mają uszkodzony kręgosłup i sprawili im jednemu, jedną wzięli ktoś tam, drugiego wzięli ktoś tam. Mają wózek i wielkie halo. Ja mam 2 lata psa na wózku i nic nie mówię.
No właśnie. No, a ci już do gazety polecieli z tym, prawda?
Palce lizać, rozumiesz, dodatek, nie? Tak się wyborcza dzisiaj popisała. Ciasto francuskie możesz sobie na Wigilię, kurczę, zrobić, jak masz No, skarpiczku i lipa, wiesz.
No to ja wolę karpika, wiesz?
Mięsiwo i tak dalej. Spralka do podjęcia, mikrowela, zmywarka, szczyżarka, czajniczek, rozumiesz. Nic ciekawego, jak zwykle. No. I Mikołaja na golasa rozebrali.
Tu wbita na bita, skurwysyny. Pani sąsiadko, niech pani odstawi te grzyby, to nie dzieje się naprawdę, co pani tutaj widzi. Pani kochana, lepiej zawoła pani córkę i dorzuci dwójkę, bo zbieramy na wódkę. Au, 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 au. Au, au.
Słuchajcie, na tą Wigilię mogę wam zamiast karpia zaproponować indyka, tak jak w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. Marku, proszę, dziel się. Nie wiem, palcyma, czy chcecie widelec?
Nie, ręcami.
Merry Christmas.
Yes.
24 grudnia 2010. Jak to powiedział Chrystus, jedźcie i pijcie z tego wszyscy.
No i teraz chluśnie buźniem.
Tak, dobra, pany. Teraz Mikołaj.
Żartujemy.
Proszę, podzielcie się. To jest...
Bóg się rodzi, w moc truchleje, Pan niebiosów obnażony.
Przyszedł gwiazdor.
Mamo, mamo, tylko ty mnie tak zadziwiasz. Powiedz, jak to robisz, że ty nigdy nie przegrywasz. Za to cię podziwiam, szanuję oraz kocham, bo wiem, że jak podejmiesz walkę, to się nie cofasz.
Zębów nie mam, kurwa. Pizda pod okiem. Zmiana pokoleń, niestety, Jasiu. Zobacz, jak pięknie, zobacz, jak ten śnieg pada. Kiedy takie ostatnie zimy były, jak zeszłego roku i teraz? Nie było, przez 20 lat. Widzisz, jaki ten kraj zjebany jest? Nawet śnieg nie chciał tu padać.
No tak. No tak, bo to anomalia była.
Nie, bo kurwa Jarosław Kaczyński poleciał i jeszcze nie spadł wtedy.
Cii.
Tego nie można?
Można, ja tak...
Odbić i jest wtedy duży opłat.
Jest blessing z płatkami.
No ale co, było dobrze?
Proszę?
Było dobrze?
Było Tomku rewelacja.
I tu nie przestanie tak za...